Wchodzimy.
Okej.
I jest. Podbijają, jest 15 600, 15 700, 15 800, 900, 16. 16 200 nasza jest. 16, 16 400, 16 500. 16 600 nasze. 16 700. Jest 17 200. 17 300 nasza. 17 400. 17 500. 17 600. Ktoś autobida ustawił. Ktoś automatycznie licytuje. 17 18 100. 18 18 200. Dajemy dalej?
Tak.
18 300, 18 400.
Do 19.
Do 19, dobra. 18 700, 18 800.
19 300.
Kurwa.
Jeszcze. No. No, mamy, na razie jest nasza. Na razie jest nasza. Jest bonus time. Jest dalej nasza.
19 100 wygrał. 19 100 wygrał.
Jest nasza, jest nasza, jest nasza, jest nasza, jest nasza, jest nasza. Ktoś przebił o stówkę. Bijemy jeszcze.
19
Możemy dać jeszcze stówkę.
19
Dobra, dajmy.
Dajemy stówkę jeszcze. Jeszcze stówkę daliśmy.
Będzie wygrana. Jest, jest, Jest!
Jest nasza. Brawo!